Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak usunąć lub dodać konto Google do Motorola Moto G sześćdziesiąt. Aby rozpocząć, wejdź w ustawienia, następnie w dół do zakładki hasła i konta. Jak widać, tutaj znajduje się moje konto Google. Najpierw pokażę Ci, jak je usunąć, a później pokażę Ci, jak dodać je ponownie. Naciskam, następnie naciskam usuń konto. Potwierdzam, potwierdzam przyciskiem OK, a następnie moją blokadą ekranu. Teraz mogę dodać je ponownie, naciskając dodaj konto, Google. Teraz wprowadzam adres e-mail. Mogę również utworzyć konto, naciskając utwórz konto. Teraz wprowadzę hasło. Po wprowadzeniu hasła naciskam dalej. Zgadzam się. Akceptuję. Teraz mogę wybrać aplikację, którą chcę przywrócić, naciskając przywróć lub pomiń. Ja wybiorę przywróć. I teraz konto zostało dodane. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. I do zobaczenia w następnym materiale.